Everybody get your fucking hands up.
Syty, aryt. Start! Chodź szybko, kaj ty jesteś? Wiem, że oni nas zabiją, bo no. E, witajcie na pierwszym w ogóle odcinku e, O P S M P, z O P S M P. E,
To sorry, ale brat, siostra na przykład mi mogą wchodzić do pokoju i wiesz.
ty, bo mnie Axel goni.
Już ci pomagam, już ci pomagam. Czekaj, zrobię tulsy, zrobię tulsy.
No.
Zrobię tulsy. Czekaj, czekaj.
Ej, ty wiesz, kaj ja jestem, bo ja od...
Siekiery go będę nawalał, czekaj, czekaj.
Bo ja odpływam kajś od spawnu, ja nawet już nie wiem, gdzie ja jestem. Czekaj. E, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt minus sto.
Dobra, wiesz co, dawaj, e, podajemy sobie ko-
pięćdziesiąt minus sto, szybko. <laughs> Chłop mnie goni.
Szybko, szybko, dobra.
Ej, logać? Logać?
Nie, e, nie logaj, nie logaj, to wtedy was będę...
Zlogałem.
Dobra.
Zlogałem.
Lognałaś, to czekaj. Ja go już będę nawalał siekiery.
pięćdziesiąt
Wiem, z nim mieć sojusz, ale...
pięćdziesiąt minus sto.
No, wiesz, jak jest z tymi ludźmi czasem.
No. W ogóle to jest pierwszy odcinek z O P S M P, nie?
Dobra.
Ja wiem, że on tu na mnie czeka, ja sto procent. Dobra, nie ma go tu.
Zrobiłem szybko podstawowe tusy. Dobra, lecimy na niego.
Ej, dajemy sobie Team Aqua potem?
Gdzie on jest?
E, nie wiem, ale możesz do mnie przyjść. E, sześćdziesiąt minus sto. Kardy.
sześćdziesiąt minus sto, co nie? Dobra.
No.
Lecimy. Ja bym się chciał jeszcze...
Ty, widzę chyba Aks...
No i straciłem pierwsze serce przedtem.
Ej, widzę e, złotego. E, chyba Axela widzę, bo ma złoty nick. My musimy sobie dać jakiś aqua czy coś, nie?
Ej, dawaj będziemy mieli y, team.
No.
Y, jaki ty kolor lubisz?
Ja niebieski.
No to tak. Y, zielono-niebieskie. Nie, czekaj.
Nie możemy mieć...
Zielone i niebieskie to koksy. <laughs>
O.
Nie no, albo dobra, zapałki w dupę, nie?
Co oni już ten upgrade'a mają? Oni już mają żelazne toolsy.
O, ej, oni... Na X-rayu, na X-rayu.
Oni robią speedruna.
To my też na X-rayu będziemy, kurde.
Nie no, bo y, na razie nie cheatujemy. On powiedział, że nie będzie cheatował. Zobaczymy. Y, idziesz tutaj na pięćdziesiąt minus sto?
Już idę.
To jest taka... ten...
Daj, idę, idę, idę już.
Czekaj, kopać już kobla, kopać już kobla. A ja mam e, żela, e, ten drewniany item. W ogóle start dziwnie wyglądał. W ogóle, no, dziwnie start wyglądał. E, bo wszyscy się nagle rozbiegli, gdzie jeszcze startu nie było i tak dalej. No. E, witam w ogóle jeszcze raz na pierwszym odcinku z O P S M P. Jak chcecie się dostać na O P S M P, w linku w opisie jest link do Discorda. E, w opisie jest link do Discorda, e, na którym piszecie rekrutację i No, w poprzednim odcinku wszystko wyjaśniłem, więc, <clears throat> więc no. Wszystko powinno być wyjaśnione w poprzednim odcinku.
Dobra. Już jestem, pra- już jestem w tych kordach.
Dobra, ja mam upgrade'a. A nie, to oni mieli dopiero ten, kamienne itemy. Już myślałem, że oni żelaz, żelaka już mają. Jestem w takiej dziurze, kopię kobla.
Idę. Ej, ja, głód mi się kończy.
O nie, noc się robi.
Świnie!
A nie, wydawało mi się. O Jezu, oni ten Stone Edge'a mają. To ten Silent Axel dopiero wykopał. <laughs> Te.
Co?
Jak coś, nikt nie ma operatora. Jeszcze chciałbym was przeprosić za lagi e, w filmie. E, To się więcej już e, nie powtórzy. Jak się będziecie pytać, czemu mam już żelazne itemy i takie, w sumie itemki i żelazną klatę, to oglądajcie film do końca. Przepraszam jeszcze raz za lagi. Więcej się nie powtórzy. Oglądajcie do końca. Się już, żeby nie było, nie? Bo tam. E, zrobić ci kamienne toolsy?
Tak, bo wy się znacie z tym mix, mixem, czy coś?
Nie, on z rekrutacji doszedł, wiesz? Silent... Aha, dobra, get and upgrade. Mają upgrade'a. Już wszyscy mają od nich żel- y, kamienne toolsy.
Wiesz co, oprócz mnie, ale ja dopiero epokę kamienia mam. Idę już do ciebie.
Aha. Podaj mi twoje kordy.
Moje kordy to tak. Dobra. Blisko spawna dosyć, czyli em, czterdzieści cztery na siedemdziesiąt, na siedemset dziewięćdziesiąt cztery.
czterdzieści, czterdzieści na siedemset siedemdziesiąt.
Minus y, trzy na y, czterysta jeden.
No to jesteś serio blisko spawnu. No ja jestem e, zaledwie sześć, sto, sto siedemdziesiąt kratek od spawna.
Dobra, ja zbieram tam węgiel, y, żeby było.
Ej, ja bym się oddalił od spawna, potem bym ci podał kordy bazy i by wszyscy doszliśmy. Albo w sumie ja na razie jedzenie pozbieram. O, mam świnię, mam świnię.
Ja już zjadłem te surowe, no nie mogę nic zrobić. Dobra, ale na szczęście świecące rudy mi pomagają, także no, szybciej mogę zauważyć.
No, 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 to jest akurat fajne.
Tym resource packiem.
E, chyba tylko ja e, mam premkę na serwerze. Tak by the way.
Serio?
No.
No.
Znaczy będzie jeszcze e, jedna osoba na pewno, bo ona dzisiaj nie mogła nagrać startu.
Ja się oddalam od spawna chyba. Ja.
Ej, e, spotkajmy się na spawnie. Tak będzie chyba najbezpieczniej.
Dobra. Ej, szkielet nie strzela pomocy, o nie, zginę, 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 zginę.
Kordy zero zero spawn, nie?
Nie.
Jak coś.
A! To są...
O nie.
Kurde!
Dobra, będziesz na spawnie, będziesz na spawnie. A ja mam e, ten e, dodatkowy żelazne tulsy, to ci mogę dać. E, poczekaj, bo mi się komputer rozładuje.
Co? Ej, oni pewnie biegną po mnie!
E, t, oni są na spawnie?
Co na stanie?
Ja też jestem na spawnie.
Biego, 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 biego! Ale ucieka, jaki gaz! Chodź, szybko, widzisz? Chodź, zemścimy się na nim za to, że ciebie!
Ja mam siekierę, ja mam siekierę. Chłop ma jakiegoś water speeda.
To dawaj, lecę na niego!
Ej, nie, k- nie ten. Nie, k- jest!
Nie!
Chłop nie żyje.
Masz dodatkowe serce?
Nie, bo to nie jest serwer lifestyle. To jest serwer survival, to jest serwer anarchia.
Dobra.
To jest serwer survival bez żadnych zasad.
Dobra.
Chcesz trochę jedzenia?
Tak, ja. W ogóle co oznacza twój skin?
Tutaj masz. Mój skin?
Ciekawe.
Nie wiem, sa- yy, szczerze nie wiem. On jest po prostu taki popaprany. Szczerze? Yy, powiem ci nawet, kto go zrobił. Pan Silent Axel.
Serio?
<laughs> No.
Fajnie.
Ja nie mogę.
A! Idziemy po niego?
Ej, właśnie, bo oni są na spawnie teraz. Ej, ty poszedłeś chyba w złą stronę. Czy- Chyba że to nie ty. Ty poszedłeś na tą, y, tą wyspę? Bo jak...
Tak, ale ja tam sobie robię tulsy.
A spoko, ja ci, e, dać ci kobla? Dać ci kobla?
Wiesz co, możesz, no bo mi się nie chce kopać.
Ej, ty jesteś.
Tam na tej wysepce drugiej, koło spawna. Wiesz, tam gdzie wtedy płynąłeś na tą drugą, na spawna, kiedy, wiesz.
Aha, tu, no, dobra. Ja tu jestem, ja cię tu nie widzę w ogóle. Czekaj, czekaj, ty. Eee,
Co jest, czekaj, kogoś widzę. A nie, to ty, dobra, dobra.
Ej, to chodź do mnie, bo ja cię nie widzę. Jestem chyba ślepy.
Gdzie? Byłeś na drzewie, byłeś na...
A, tu.
O, siema.
Siema. <laughs> Przez szkieleta zginął.
Ty! <laughs> Ile oni razy będą ginąć?
Nie wiem, dobra, chodźmy już po ten, nie? E, czekaj, dam ci... E, masz crafting? Dobra, mam crafting. Utopiec.
Trójząb?
Nie, chyba zwykły. Jakby mieliśmy z trójzębem, to by chłop...
Jest. Czemu?
Monster Hunter. A, e, masz e, hop, hop, proszę bardzo.
Ej, ko... Ej, ale czemu on wyszedł z gry? Nie, nie mógł gadać, czy się wkurzył po prostu? <laughs>
Bez kitu, Mekix left the game. Weź sobie ten crafting. Szukamy owiec, żeby iść spać. Yy, czekaj, ja sobie oczyszczę czat. Czy my on...
Widzę owce, widzę owce, widzę owce.
Ej, bo czemu ty masz team z...
To ją zabiję.
On do mnie na Discordzie, a Silent Axel pisze, czemu ja mam z tobą teama. <laughs>
No bo on... No bo, no bo on chciał mieć z tym, z tym drugim gościem, także no co się dziwi.
Z Mekixem, no. Czekaj, dam ci.
No właśnie, masz, masz wełna.
O, spoko, spoko, dzięki. Tam jest pająk, tam widzę pająka chyba.
I tam, tam są dwie owce, tam są dwie owce.
A i ja jestem właścicielem serwera i czemu nie mam opa?
Dwie owce. Jedna.
Ej, ej, bo on do mnie...
Teraz będziecie chyba stać już na łóżko, wiesz?
E, ja muszę zlogać, bo ja muszę mu odpisać, bo on cały czas do mnie pisze. A ja nie chcę zginąć. Dobra, to widzimy się, jak mu odpiszę, widzowie.
Nie! O!
Zapomniałem wznowić nagrywanie. O nie, doszli.
Join the game.
Doszli.
The game, co ja...
Dobra, e, idź, ja, ja ci powiem moje kordy. E, dwieście minus trzysta pięćdziesiąt. dwieście minus trzysta pięćdziesiąt. O nie, bo ja screena robiłem.
dwieście, dwieście minus trzysta pięćdziesiąt, tak?
Tak. E, znajdziesz wełnę na środku polany. No nie, przepraszam widzowie, ale nie wiem, co się stało, bo gammy nie mam. O, dobra. E, mam to.
dwieście... Dobra, już idę, już idę.
Znajdziesz wełnę na środku polany. Ej, on znowu odszedł.
No.
On znowu wyszedł z serwera.
Easy?
Mekix wyszedł znowu z serwera.
No. Tak. A. The game. Gdzie znajdę wełnę, tak?
Tak. No, ta, w takiej górce.
Widzę crafting jakiś, widzę crafting jakiś.
A to to nie mój.
Ej, kogoś innego to jest... Ty, to jest pewnie tego gościa, ty!
dwieście minus trzysta pięćdziesiąt.
Jeszcze minus trzysta pięćdziesiąt. Ej, a jak gościa tutaj zrespi? Ten, bo on wyszedł z gry, to jak jeszcze raz się tutaj wbije?
Ej, zrób tam trapa. Zrób tam trapa.
Dobra, dobra.
Ej, tam jest dzień czy noc?
Yy, tam jest zachód, można powiedzieć.
Aha.
O, dobra, wschodzi słońce. Ej, podaj mi twoje kordy, ja tam przyjdę. Oj, oj.
Dobra. Tak, dobra, to ci podaję. Um, sześćdziesiąt dziewięć, czekaj. Dobra, sześćdziesiąt dziewięć na siedemdziesiąt pięć na um, dwadzieścia.
Dobra, tego środkowego nie potrzebuję. E, dwadzieścia i sześćdziesiąt pięć, tak?
Tak.
Tam. Na sześćdziesiątą piątą.
Gdy znajdziesz taki crafting.
E, czekaj, czekaj.
Gdy znajdziesz crafting.
No. Jeszcze to będę musiał montować. Dzisiaj będzie taki dziwny film, bo nie będzie on nagrywany tak, że ja opowiadam, co się działo na filmie, tylko będzie normalny taki film. E, więc e, z góry za to przepraszam, jak wolicie takie filmy, widzowie, ale następny film postaram się już nagrać inaczej. Czekaj, lecę do ciebie.
Ścięte drzewo też jak będziesz widział. Jak będziesz y, widział ściętą brzozę i crafting,
Czekaj, e, sześćdziesiąt pięć? To było sześćdziesiąt pięć? Pierwsze kordy?
y, kordy to y, czekaj, czterdzieści dziewięć na siedemset cztery.
czterdzieści dziewięć, siedemset cztery, czekaj, czterdzieści dziewięć, tu siedemset cztery, tak? Bez minusa.
Bez, bez.
No to ty jesteś ode mnie, e, czekaj, siedemset plus dwieście, e, dziewięćset kratek ode mnie. <laughs> Okej, mamy dzień. Ej, mam trzcinę zbierać, nie? Jesteśmy sami na serwerze.
Zbieraj, zbieraj, zbieraj.
Jesteśmy sami na serwerze. Chłopie, my mamy...
Ty to za... Ja pierniczę, dobra.
Ej, mam lapis. A ja nawet w kopalni nie jestem, na powierzchni był. X D. To jakiś creeper wybuchł. Albo T N T sobie ktoś wziął i wybuchł.
Ty to ty tu już tam jesteś, to jeszcze idź na te koordynaty, które ci podałem. To tam mnie znajdziesz, no bo tam wybuchł creeper i zostałem zabity przez zombiaka.
Aha.
Tam było to mi...
To ten zombiak dalej tam jest. Znaczy już go nie ma, bo się przed chwilą spalił. Bo ja go widziałem, jak się pali zombiak.
<laughs> Serio?
Na filmie to będzie widać.
A ty w ogóle prze, przez to nagrywasz?
Przez O B S-a.
O B S? A. Bo ja wystarczy, że nagrywam y, ten.
O, siema, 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 siema. Jestem, jestem, jestem.
No, gdzie ty?
Tu, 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 tu za tobą.
O, siema, siema. Tutaj buduję tego trapa, ale nie wiem, czy to zadziała.
No, no, no. Czekaj, ja napiszę y, im tam, czemu ich nie ma. Czy my wy...
Ej, gorzej jak oni są już żelazni, nie? I my se tu poczekamy i oni nagle dup, dup, dup. <laughs>
No właśnie, ej, a jak oni się za nami pojawią, jednak, że patrz, ten gościu, co nie?
No.
Otworzył crafting, nie? I patrz, gdzie się tak odsunął tak i wyszedł z gry.
No, <laughs> ale...
To co mi się stało wtedy? Jakby za nami byli.
No. To by było o, o. No właśnie, skopać to. Ty nie masz żelaznych, e, tych kamiennych toolsów teraz, nie? Dobra, chodź, odejdziemy sobie od spawna. Se z...
Dobra.
Chcę... O nie, ja nie dołączyłem na lunarze. Mogłem na lunarze dołączyć. Bym miał waypointy. Tu, tu.
Dobra.
Oj.
Ja w sumie to bym też mógł, ale ja mam takiego darmowego. W sensie, że przez YouTube'a, nie?
No, no. Ja wiem w sumie, ja też kiedyś używałem, jak nie miałem jeszcze premki, to też używałem tego launchera akurat.
Serio? Tego L C?
No.
Tylko szkoda, że tam pelerynek nie ma, ale tam na Aresie, jak gram w Bedwars, no to tam sobie y, ustawiam sobie skrzydełka, mojego peta, który jest koło mnie, jakiegoś gasta, czy tam Withera, czy nie wiem, i jeszcze sobie ustawiam skrzydełka.
No. No bo to jest niby premium. No, no. Ja już nie mogę biegać.
Pelerynkę. Serio?
No.
Ja jeszcze mogę.
Jest trochę lipa tutaj.
No, lekka kraksa mógłbym rzec.
Oj. Mi trochę ścina. Mam Discorda odpalonego, O B S-a i jeszcze <laughs> Minecrafta w trybie wieloosobowym.
Dobra. W ogóle dużo emocji, jak będziemy nagrywać, to będziemy dużo emocji udawać, nie?
Jak coś, to my cały czas nagrywamy, nie?
Jest super.
<laughs> Ja cały czas nagrywam.
Bo czasem czas nie będziemy mieli.
No. Jak u mnie filmy się pojawiają co pięć dni, nieważne jaki dzień i pora. Co pięć dni równiutko.
<laughs> Dobra, fajnie. Ja często tak nagrywam, ale teraz będę ciągle nagrywał.
Tam jest żelazo, tam jest żelazo.
Kurde ty, dobra. Sko- <laughs> ryzyko? Nie, dobra, czekaj. Nie ryzykuj!
<laughs> Czekaj, e, my tam poszliśmy.
W...
Ale do drugiej strony pójdę po tej tem. <laughs> Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije.
Ja sobie zbudowałem most do tej wody, żebym tam skoczył. <laughs> Dobra, zeskoczyłem. O kurde, ej, zbierać twoje itemki, żeby nie znikły?
No, możesz wziąć, możesz wziąć.
Dobra. Ja to ci oddam.
Ej, chyba tylko ja nagrałem start. Tak by the way.
No to widzowie, jak nie widzicie e, tych startów od innych, to znaczy, że tylko ja nagrałem start. Linki do kanałów wszystkich, e, którzy grają na O P S M P będą w opisie. Więc możecie wpaść i zobaczyć.
Tak, mój kanał to, to jest Grencox, będę nagrywał już dziś. <laughs>
E, nagrywamy po moim odcinku?
No, możemy. Na przykład start z O P S-em i opowiadamy teraz na przykład, co będziemy teraz robić, czy Lavacasta, czy wiesz.
No, no. E, w sumie e, my nie możemy ruszyć tego spawnu, bo przecież jeszcze jest jakaś ochrona spawna. O, ja już jest
Czy ten serwer stworzyłeś na Aternosie, czy na GameForce?
e, na GameHostie. Jak coś, ja właściciela nie znam, nie?
<laughs> Co?
No. <laughs>
Ale to ty możesz być właścicielem.
No tak, ja jestem takim jakby połowicznym właścicielem. O, widzę już twój nick.
Siema, zyskać do wody. Czekaj, zrobię ci tutaj <laughs> dziurę, żebyś wpadł tutaj do tej wody.
Mi nie chciał... Czemu mi nie włączyło sprinta?
<laughs> Nie wiem. Czekaj, zrobię ci tutaj ten...
Mam owce, mam owce.
Taką, tak... Co?
Mam owce.
Wiesz co, bo właścicielem Anarchii S M P, ja wiem, kto to jest, bo ostatnio taki youtuber zrobił filmik.
Ej, lag serwera. Mnie wywaliło.
Co jest?
O, wróciłem.
<clears throat> Co to było? Ej, bo jednocześnie pisało, patrz, pisało, że yy, twój nick i left the game i nagle się pojawiło join the game.
Wiem, bo mnie wywaliło i ja dołączyłem z powrotem. O, już odlagowało.
Ja. Ja się dziwię, że czasem takie serwery o takim I P, co nie?
Ej, bo tu zombie.
Właśnie nie działają czasem o takim I P, ale ja jeden, ale ja wpisałem jedną podróbkę box P V P, co nie? I tam była taka podróba jak grę w nocy, co nie? Jakiś administrator tam tylko gierkę, y, ten, tylko tam gierkę normalnie miał.
Ej, box P V P. Box P... Ej, box P V P taserv kropka com.
No tak.
Nie, box P V P jeden dwa trzy taserv kropka com. Tak to chyba było.
No właśnie. Ja pierniczę.
Ja w ogóle robię swój serwer box P V P, ale to jeszcze się zobaczy.
O kurde, <laughs> posadziłem trzcinę bez przez przypadek, czekaj, rozwalę. O, farma trzciny! O kurde, trzcina na, na dół zleciała. W ogóle przedtem spadłem i mam tylko trzy i pół serca.
Oj. Ja nie wiem, czy ja w ogóle w dobrą stronę idę, nie?
No. Przecież szłeś w domu.
No wcześniej poszedłem w dobrą, bo byłem dobrze postawiony. A teraz nie wiem, czy idę w dobrą stronę. Coś mi się chyba wydaje, że nie.
Chyba twoim kilofem żelazo.
No, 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 wykopię. Dziwne, że sami jesteśmy na serwerze, nie?
Ej, ale wy... Ej, no. Ej, ale, ale fajnie, no bo będziemy tak wyklokszeni.
No.
Nie. Będziemy mieli żelazne te sety. Będziemy nie mówią, że my sobie kreatywa włączamy, jak to jest nieprawda.
No. Zobaczą na filmie.
No bo... No właśnie, ty no na filmie, no.
Nie, wydawało mi się, że twój nick widzę. Dobra, widzowie, my się widzimy, jak do niego dojdę. Dobra, widzowie, nie było konieczności cięcia, bo ja stałem tu i mi się wydawało, że widzę jego nick. I se podeszłem tutaj i serio, to on tu był. <laughs> Siema.
Gdzie ty?
Tu! Za tobą. Tu macham ci. Teraz za tobą.
Siema! Skąd do wody? Czekaj, uważaj, bo tam ten mały, y, ten skurczybyk, czekaj.
Dobra, on patrzy na ciebie. E, dobra, dasz moje itemki?
Twoje itemki. Czekaj.
Masz to żelazo? Dobra, masz. E, te żelazo se zostaw.
I to było twoje, to było twoje ten kobl.
No miałem tu chyba, o właśnie, czy też.
E, Trzcina też była twoja.
Dobra, co moje to i twoje.
E, Dirt.
Mamy własną bazę, tak?
Dobra, jeszcze crafting miałeś. Dwa craftingi chyba, czy jeden.
Nie wiem. Ej, właśnie, właśnie, bo jak oni oglądają filmy, to oni znajdą naszą bazę przecież.
Jeszcze twoja siekierka chyba. Ty, to lepiej sobie kordy zamazać.
Eee, dobra, tam jest szkielet. Dobra, wychodzimy stąd, nie?
Dwa głodu. Głód mi się kończy, tak że jem zgniłe mięso. To jest trochę obrzydliwe, <laughs> jak się to mówi. Ej, uważaj, bo szkielet mi wystrzela, co jest?
No. Wiem, wiem, wiem.
<laughs>
Dlatego już uciekam stąd.
Co jest? Co jest? Co jest? <laughs> Ej, dobra, chodź. Chodź tutaj. A, dobra, ty się, ty masz broń.
Mam, mam, mam. Szczerze, oni teraz, jak ja to nagrywam, ja bym zrobił teraz cięcie, doszedłbym do miejsca, gdzie chcemy zrobić bazę i wtedy bym dopiero wznowił, żeby w ogóle nie widzieli okolicy nic.
No.
Dobra, to widzi...
Gdzie ty?
No, widzimy się, jak y, już jakby, no, znajdziemy miejsce bazy. Dobra, my jesteśmy na takiej wyspie, to są y, dosyć dalekie kordy, już do mnie idą moby. Y, I my tutaj sobie budujemy jakąś wielgachną farmę czy coś. Szczerze, fajnie by było. Albo w sumie poszukam jakiejś wioski i się w-, z wioską osiedlimy.
To widzimy się, jak znajdę wioskę. Dobra, znalazłam już wioskę. Jest ona... No, stamtąd przypłynęłem, zaś mi się nie chcą generować czanki. No, dobra, więc... Tu jest kowal! Ja nie widziałem, że tu jest kowal. Dobra, zobaczymy, co tutaj mamy w kowalu. Yy, hopla. O, cię panie. Nie no, my mamy wina. Ja bym poszedł... W sumie... Yy, kończymy ten odcinek. Yy, dzięki za oglądanie. Yy, siem... No. Dzięki za oglądanie, siemanko. Dobra. <laughs> E, wyczekujcie następnych filmów. E, jutro się, e, inaczej jutro, za pięć dni się pojawi kolejny. No chyba, że się u Green Coxa pojawi ze mną jeszcze odcinek, to wtedy będzie szybciej. Oj, tam się pali. Dobra, zgasło. E, Green Coxa będzie odcinek. Ja się z wami żegnam. Dzięki, cześć, na razie, bajo!